Miecz świetlny to jedna z najlepiej rozpoznawalnych fikcyjnych broni. Historia tego kosmicznego laserowego miecza kryje w sobie sporo niespodzianek, o których dzisiaj wam opowiem. Zapraszam na holocron BEYOND. Gdy George Lucas planował osadzić swoich bohaterów w galaktycznym uniwersum, potrzebował broni, która będzie przywodziła na myśl rycerską tradycję, ale będzie miała w sobie coś z odległej galaktyki. Laserowy miecz, bo wpierw tak nazywano koncept miecza świetlnego, był nie lada wyzwaniem dla ówczesnych możliwości efektów filmowych. Również budżet i czas produkcji wymagał pewnych oszczędności przy projektowaniu samej rękojeści miecza. Jeżeli ktoś z Was interesuje się starymi aparatami fotograficznymi, to może znaleźć na tym obrazku coś bardzo znajomego. Tak, tuba od flesza firmy Graflex to pierwsza oryginalna rękojeść, która potem stała się kultowym i nieodzownym orężem rycerzy Jedi, a dokładniej samego Luke'a Skywalkera. Miecz Vadera to również podobna tuba, ale innej firmy, a dokładniej Micro Precision Products. Oczywiście ludzie odpowiedzialni za finalny wygląd mieczy na planie zmodyfikowali je o małe dodatki, tak by nadać im jeszcze bardziej realnego wyglądu. I tak znalazły się tam m.in. gumowe przyciski, które zawierał kalkulator model Exactra 20, natomiast gumowe obicie rękojeści wykonane było z wycieraczek samochodowych. Model miecza Obi-Wana Kenobiego był najbardziej skomplikowany. Zbudowany był m.in. z pokrętła Armitage Shanks Starlight, kolejna część to tak zwany wzmacniacz od karabinu maszynowego Browning ANM-2, do tego doszedł granat karabinowy z I wojny światowej oraz rura równoważąca silnika odrzutowego Rolls-Royce Derwent. Skoro mieliśmy już rękojeść, trzeba było wykombinować sposób, by miecz dobrze prezentował się na taśmie filmowej i dawał odpowiedni efekt, m.in. lekki błysk światła. Podczas kręcenia Nowej Nadziei ostrze zostało wykonane z trójstronnego pręta pokrytego odblaskowym materiałem. Następnie pręt był szybko obracany przez kompaktowy silnik w rękojeści, odbijając tym samym światło na planie i tworząc efekt świecenia w obiektywie kamery. Jednak te rekwizyty były mocno ograniczone, były niewygodne i kruche, często pękały podczas scen walki. Ponadto efekt żarzenia nie był absolutny, ponieważ za każdym razem, gdy ostrze wychodziło poza światło lub wskazywało na kamerę, blask znikał i można było zobaczyć rzeczywisty wirujący pręt. Aby częściowo to skompensować, ostrze poddano rotoskopii i dodano animowaną poświatę, nanosząc efekt po jednej klatce na powiększoną kopię ramki za pomocą pióra i kolorowego atramentu. To właśnie na tym etapie ostrza otrzymały kolor, ponieważ rekwizytami były po prostu białe pręty. Podczas kręcenia Imperium kontratakuje zdecydowano, że stworzenie efektu jarzenia się w obiektywie kamery było większym kłopotem niż było to warte, więc obracające się pręty wymieniono na trwalsze wykonane z włókna węglowego. Te, mimo lepszej wytrzymałości, i tak nieraz pękały podczas walki. Używano ich jednak aż do powrotu Jedi. W Mrocznym Widmie pręty były już wykonane ze stali i aluminium, tu jednak znów pojawił się kłopot. Metal po prostu się wyginał.
Trwało to aż do Zemsty Sithów, gdzie użyto włókna węglowego pokrytego szkłem i plastikiem. Miecze stały się w końcu odporne na wszelkie uderzenia i wygięcia, ale z kolei cenę za to zapłacili aktorzy w postaci mocnych siniaków. Przynajmniej efekt świetlny dodano już cyfrowo, a nie ręcznie. Mamy rękojeść i ostrze. Czas na naukę walki mieczem świetlnym. Choć styl walki w zamyśle Lucasa miał być inspirowany szermierką, to ostatecznie niewiele z tego zamysłu pozostało. Styl Jedi oraz ich wrogów przypominał nieco postacie samurajów, dlatego styl walki również poszedł w tym kierunku. Rycerze w rzeczywistości walczą więc stylem walki opartym na kendo. W Imperium kontratakuje pojedynki nabrały tempa, głównie za sprawą szkolenia Boba Andersona, który podczas walk wcielał się w Darth Vadera i uczył na planie Marka Hamilla szermierki. W Mrocznym Widmie zaś walki nabrały jeszcze na szybkości i zaciekłości. Tutaj koordynatorem walk był kaskader Nick Gillard. Zrezygnował on z tanecznej choreografii na rzecz szybkiej i praktycznej walki. Taki styl walki mieczem był utrzymany przez wszystkie prequele. Mamy miecz i umiemy nim walczyć, ale co z dźwiękiem, kultowym buczeniem laserowego ostrza? Tym zajął się dźwiękowy geniusz imieniem Ben Burtt. Efekt dźwiękowy miecza to tak naprawdę połączenie buczenia silnika starego projektora filmowego, zablokowanego na jałowym biegu, oraz zakłóceń powodowanych przez telewizor ustawiony koło mikrofonu. To drugie odkrycie było zresztą zupełnym przypadkiem. Gdy miecz się poruszał, dźwięk również się zmieniał. To zasługa puszczenia podstawowego tonu miecza i nagrywania go mobilnym mikrofonem, co udawało ruch dźwięku. Jak więc widać, historia stojąca za zwykłym rekwizytem filmowym jest o wiele bardziej skomplikowana, niż mogłoby się wydawać. Dzięki pracy całej rzeszy utalentowanych ludzi stworzono broń, która stała się marzeniem każdego młodego i dorosłego fana gwiezdnowojennej sagi. To wszystko w tym odcinku, dziękuję Wam za oglądanie. Odcinek powstał dzięki wsparciu moich patronów. Jeżeli chcesz zostać jednym z nich, odwiedź mój profil na serwisie Patronite. Niech moc zawsze będzie z wami.